Więc podjęliśmy decyzję, że po Świętym Dzieciątku i Wilczycy pójdziemy na rekomendowane na Instagramie tiramisu. No ale wcześniej jeszcze, zanim pojedziemy na to Zatybrze, to stwierdziliśmy, że odwiedzimy ten Awentyn i uzupełnimy to, czego zeszłym razem nie udało nam się zrobić, czyli zajrzeć przez dziurkę od klucza, przez którą powinno być widać Bazylikę Świętego Piotra.
Pierwszy.
No może tym razem się uda. Zobaczymy, czy pogoda w ogóle na to pozwoli.
Będzie kolejka.
Ale niestety to podejście tu jest pod górę i to jest bardzo męczące jednak takie chodzenie pod górę. Więc słuchajcie, to jest kolejka, którą trzeba odstać, żeby zajrzeć przez dziurkę od klucza tu przez te drzwi. Stoimy w tej kolejce, a pan tutaj nam podgrywa na trąbce. Już niedaleko. Za nami jeszcze tyle ludzików, a my już blisko drzwi. Jeszcze z dziesięć minut. No dobra, i nasza kolej przyszła, ta wspaniała chwila. Słuchajcie, nie da się tam zajrzeć. A, a, nie widać. I to jest najlepsze. Więc Ala próbuje zrobić fotkę, ale okazuje się, że to nie jest takie proste jednak.
Oczami widać tylko.
Wiecie. Wydaje, niestety jest to dużo trudniejsze niż się, niż się wydaje.
Nie, nie zrobię.
No, daj spokój.
A nafilmowałeś?
Ta, no tak, tak, ale to nie widać, no.
No więc?
No, beka to była. Okazało się, że nie umiem zrobić zdjęcia bazyliki przez dziurkę od klucza telefonem komórkowym. No niestety, jak widzieliście, oczami widać rzeczywiście idealnie ustawiona w punkt.
Ale oczami widać.
No ale niestety, niestety. Prze- <laughs> No tyle czasu odstać.
Ale warto było.
No dobra, no warto było.
Pół godziny. Pół godziny.
Pół godziny, no. Pół godziny.
Najkrótsza kolejka, w jakiej staliśmy.
No ale dobre to było, dobre to było. Przyszliśmy do parku tutaj awentyńskiego, do ogrodu awentyńskiego na zachód słońca, ale coś pan nas tutaj wygwizdał gwizdkiem, jakby chciał nas stąd wyrzucić. Nie wiemy, o co chodzi. O, patrzajcie. Weszliśmy na wzgórze awentyńskie obejrzeć zachód słońca. Tym razem się udało. Zachód słońca nad Rzymem. Gdzie jest Ela? O, jest i Ela, patrzcie. Robi foteczki. Ela fotograf. Dobrze. Tu są te ogrody. W styczniu jak byliśmy, to rosły jakieś mandarynki tutaj, a teraz koniec lata i nie ma. Ciekawe. Tu jeszcze jakiś ślub filmują. Tu fotograf łapie w zachodzącym słońcu. No, bardzo ciekawe. Dobra. I ciekawostką jest, że ten park na Awentynie, nie wiem czy zawsze, ale na pewno dzisiaj jest czynny do osiemnastej i nas z niego po prostu wyrzucili przed zachodem słońca. Co gorsza, pan zamknął bramę i teraz wszyscy się gromadzą tu przed tymi, yy, przed bramą wejściową i nie mogą wyjść. A tamci nie mogą wejść. No to jest ja normalnie jakieś nieporozumienie. Bardzo dziwne. O, idzie pan ochroniarz.
Diabeł zezłościł świętego Dominika. W rzymskim kościele świętej Sabiny związanym z zakonem Dominikanów.
No dziwna sprawa. Załatwił nas odmownie. Co tu masz fajnego? Usta Prawdy w wersji bez kolejki. Fajna rzeźba, no. A tutaj mamy za to Bazylikę Świętej Sabiny. I jeszcze wchodzimy do środka, żeby poprawić, mimo że byliśmy poprzednio. Zobaczymy. I tu widzicie, jest tak ciemno i mroczno w tym kościele.
Jest ten kamień.
I gdzieś tu był ten kamień. Zaraz znajdziemy kamień. Hmm. Ciemno tak, że nic nie widać. O, i widzicie, tu jest ten kamień, chociaż niewiele go widać. To jest kamień, którym szatan rzucił w świętego Dominika,
Modlącego się tam.
modlącego się tam.
Bryła się roztrzaskała, a święty Dominik się nawet nie zorientował, co się stało.
Właśnie. A na tym kamieniu zostały dziury po palcach szatana. Uwierzycie? O, także to fajna rzecz. Święty Dominik, o święty Dominik. No ciekawe, ciekawe. A tu bez kolejki można złapać Bazylikę Świętego Piotra centralnie na środku szpaleru drzew. Tylko że przez kratę. Bo dokładnie okazuje się, że właśnie od października do lutego park jest czynny do osiemnastej. No a potem w sezonie to nawet do dwudziestej pierwszej, ale, ale nie tym razem. Także punkt wycieczki odhaczony, dziurka od klucza zaliczona. Wprawdzie zdjęcia nie udało się zrobić, no ale cóż, cóż, cóż zrobić. No dobra, a teraz byśmy poszli zjeść w końcu coś smacznego po tym nieudanym wcześniejszym makaronie, ale tu akurat za mostem zaraz mamy Zatybrze, to na pewno znajdziemy coś, wylosujemy, co tam jest.
No dobra, to wchodzimy w uliczki Zatybrza, bo restauracja, którą byliśmy zainteresowani, jest jeszcze oczywiście nieczynna. Dopiero kładą obrusy na stoliki, więc na razie pochodzimy i pooglądamy. Jezu, zobaczcie, jakie kolejki do tych restauracji tam. O matko. I tam zobaczcie, jaka kolejka do restauracji też. A, da Enzo. To mieliśmy tu przyjść, no ale nie będziemy stać w takiej kolejce.
Nie, no chyba stoisz tam.
Nie, no nie chcemy iść do Da Enzo.
Oni dalej tu stoją do
A ci? To jest kolejka do nie wiadomo jakiej restauracji, ale jest również imponująca.
Ty chcesz tu przyjść?
Tak, to okazuje się, że ta kolejka to jest jednak kolejka do, do tego Da Enzo tam na końcu. Widzicie.
Łatwiej było czekać do dziurki od klucza. Nie. Wiesz co, a może tu jutro przyjdziemy wcześniej? Jak tam nie ma. Bo ja myślę, że co niektórzy tutaj stoją, a oni nie mają aż tak wiele już tak żarcie musi.
Więc jak się okazało, w tej trattorii, do której mieliśmy iść, to wprawdzie jeszcze jej nie otworzyli, ale już wszystkie miejsca na dzisiaj zostały zabukowane, więc nas po prostu spławili miękkim ruchem zawodowca. Idziemy więc na poszukiwanie jakiejś restauracji, w której po prostu są miejsca. Co może nie być łatwe, bo jest piątek. Tak, generalnie okazuje się, że w każdej, nawet najmniejszej restauracji, jak się nie ma na dzisiaj rezerwacji, to jest problem. Stanęliśmy więc w kolejce w Pasta e Vino, którą kiedyś wam pokazywaliśmy w innych wcześniej, i wcześniejszych filmach. Przy-, miło, że, y, dla nas w kolejce poczęstowali nas prosecco, żebyśmy nie stali o suchym pysku. E, no i co? Czekamy na stolik, że być może się coś zwolni. No, na jutro trzeba będzie po prostu zarezerwować w tej trattorii miejsce. Więc udało nam się wejść i pierwsze danie podane tutaj to jest karczoch po rzymsku, proszę bardzo. Pachnie sosem czosnkowym jak nie wiem co. No, sprawia bardzo pozytywne wrażenie z wyglądu.
I tu mamy Eli lasagne. To jest z lokalnego tutaj makaronu z lokalnymi jajkami. I to już jest sprawdzone, dobrze wygląda. A ja tu wziąłem jakieś ryby z jakimiś innymi owocami morza. No śmierdzi morzem, to będzie dobrze, no. Zobaczymy. No i patrzcie, jaki tu się zrobił młyn przed tą pasta e vino też. Generalnie wszędzie jakiś dziki tłum ludzi. A, tu akurat pusta restauracja, no proszę. Ale widocznie nie mają takiego dobrego marketingu jak inni. Ta, no a ten obiad w Pasta e Vino dzisiaj, no to tak połowicznie wtopa, bo yy, Eli lasagna była bardzo dobra, ale jednak w lokalu, który nazywa się Pasta, nie należy zamawiać ryby, bo moja ryba z owocami morza, okazało się, że nie ma tam ryby, tylko są same owoce morza i to literalnie trzy krewetki, z tego jedna była samą głową, dziewięć małż, z których niektórych nawet nie dało się otworzyć za bardzo, i dwa krążki z kalmara. No to właściwie się nie najadłem, powiedzmy sobie szczerze.
Tak samo
Tą samą. No Ela to tak, jak raz spróbuje lasagne, to już potem je lasagne. Ja zaryzykowałem, więc na pewno nie warto tam zjadać ryby, bo nie ma ryby w rybie. A tu patrzcie, co ci ludzie tu wyprawiają. Wszędzie stoją w tych kolejkach do tych restauracji. Na każdym kroku. Stoją w tych kolejkach, jakby w tych restauracjach za darmo dawali. No, a nie dają, nie dają. I tak siedzą, piją, lulki palą. O, tu też stoją w kolejce. Życie kwitnie. Tutaj też stoją w kolejce, patrzcie. Co tu się dzieje?
Wiesz co, ja możemy jeszcze na jakieś ciasto.
Piękne miejsce. Nie. Nie chcę już nic więcej jeść. Chcę iść spać. Ciemno, że nic nie widać. Patrzcie, co tu się dzieje. Jaki gwar. Tłum ludzi wszędzie. Tu też siedzą ludzie w ilości nieokiełznanej. A my tu musimy przez most przejść. Dużo ludzi na mieście, no. No patrzcie. Poziom Tybru wysoki, nie ma tego e, deptaka, po którym tutaj biegacze biegają. No, o Jezu, jak ciemno. Nocny widoczek. Idziemy dalej. I nagle, zupełnie niespodziewanie, zrobiło się w pół do dziesiątej i stwierdziliśmy, że już nie jedziemy na Starówkę do Centro Storico, żeby zaliczać atrakcje, tylko że po prostu idziemy odpocząć, bo czujemy się zmęczeni. Co? Sklep otwarty?